Cześć, witam Was serdecznie. 13 w piątek. Słuchajcie, 13 dla wielu osób, kurczę, już wczoraj słyszałam w swoim otoczeniu w pracy, o rany, co to będzie? Będzie 13 piątek, jakiś pech i w ogóle. No i kolejna kwestia programowania, no jeżeli tak będziemy się koncentrować i skupiać, no to tak będzie. A słuchajcie, u mnie 13 to jest bardzo, bardzo fajna data. Jest to bardzo, bardzo wyjątkowy dzień ze względów moich prywatnych, przede wszystkim prywatnych. No i słuchajcie, kilkadziesiąt, kilkanaście lat temu moja mama 13 w piątek, cześć, witam Was, cześć Wojciech, cześć Madzia, Małgosia, przepraszam, 13 w piątek zdała w grudniu, słuchajcie, za pierwszym razem prawo jazdy. Także pamiętajcie, od nas wszystko zależy, czy ten 13 piątek będzie finalnie pechowy, bo tak będziecie chcieli, tak sobie przyciągniecie, czy ktoś Wam popsuje humor, czy nie, czy będzie fajny i szczęśliwy. Dla mnie ten dzień dzisiaj jest bardzo, bardzo wyjątkowy, ale to jest moje już takie prywatne, osobiste. Kochani, przy okazji tego 13 piątku wychodzę do Was całkiem innym tematem, ale tak mi się właśnie przypomniało, włączając transmisję, że jest 13 piątek i jak to właśnie wygląda w kwestii przekonań, programowania. Kochani, ale wracając do mojej myśli pierwotnej, o czym jest temat live'u, zacznij od środka. Czy macie takie sytuacje, czy mieliście, czy znacie w otoczeniu ludzi, którzy zmagają się na przykład z jakimiś wysypkami na twarzy, z jakimiś niedomaganiami fizycznymi, z wypadaniem włosów, kruchością paznokci? No pewnie każdy z nas miał lub ma wśród znajomych, jeżeli osobiście nie dotknęła Was taka dolegliwość lub wyzwanie, to pewnie znacie osoby, które mają takie sytuacje. No i jaka jest tendencja, słuchajcie, nasza? Ulegamy reklamom w radiu, w telewizji i cały czas mamy tendencję takiego łatwego, szybkiego, bezproblemowego, jak w ogóle jak najszybszego działania, chęci efektu, już teraz po prostu czarodziejsko, puch, pach, łykam i koniec, smaruje się. No niestety tak to nie wygląda. Ulegamy presji mediów, media po prostu, czy telewizja, reklamy kolorowe, weź posmaruj się tą cudowną kapsułką, weź ten szampon wsmaruj, tabletki łyknij. Powiem Wam, ja wiem po swoim doświadczeniu, po kilkunastu, kilkunastu latach ulegania różnym wpływom mediów społecznościowych, mediów, przepraszam, telewizyjnych, bo wtedy tego nie było aż tak rozpowszechnione.
I co? I czułam frustrację, demotywację, bo brałam, używałam, wydawałam pieniądze, słuchajcie, nic się nie działo i cały czas problem był, a nawet się czasami pogłębiał. Słuchajcie, wszystko to, co mamy na zewnątrz, jest efektem tego, co jest w nas wewnątrz. Niezależnie od tego, czy mamy, chodzi nam o włosy, o cerę, o wagę, o wygląd, czy nawet, słuchajcie, po twarzy widać, po ciele. U mnie akurat twarz to jest taką moją otwartą książką, widać wszystko, czy się źle czuję, czy jestem zmartwiona, zasmucona. Wszystko zaczyna się od wewnątrz, zarówno w kwestiach fizycznej zdrowotności, jak i mentalnej, duchowej. Bez pośpiechu, bez presji nakładanej samemu sobie, w takiej spowolnej równowadze, mądremu, świadomemu podejściu do swojego ciała i umysłu, naprawdę, słuchajcie, można działać cuda. Ja już widzę po sobie, ja nie mam już od długich, długich lat żadnych jakichś wysypek, problemów, jakichś niedomagań na twarzy, co często to było naprawdę u mnie nagminne. Zwłaszcza jeżeli macie, słuchajcie, sytuację, że na brodzie coś Wam się zaczyna zadziewać, no to może być efekt właśnie związany ze złą pracą jelit, zanieczyszczeniem jelit. Zwróćcie na to uwagę. Czasami jeszcze pojawia mi się jakiś taki mały groszek, jak wprowadzę naprawdę radykalne, niezdrowe jedzenie, na przykład, nie wiem, czasami jeszcze miewam, nad tym panuję jakieś smaki na glutenowe bułki na przykład i to się zadziewa. Także to nie jest tak, że kupicie jakąś tabletkę i z chemiczną z apteki albo posmarujecie i znika. O, widzę Was tutaj, trochę tutaj coś tam widzę, popisaliście, Małgosia. U mnie 13 piątek to najlepsze, co może być. Śmieję się z innych, mam totalną bekę. No i super, Gosia, no właśnie Ciebie kojarzę, Gosiunia kochana moja, cały czas taką uśmiechniętą, optymistyczną buźką. Niezależnie od sytuacji prywatnej, w jakiej Ty się tam znajdowałaś, cały czas miałaś gdzieś ten wewnętrzny uśmiech. Ja też mam z tego bekę, powiem Ci, bo wszystko zależy od nas, wszystko jest w naszym umyśle. To jest totalne, globalne programowanie i po prostu jakaś totalna, no po prostu tragedia. Wszystko jesteśmy w stanie przyciągnąć, na wszystko mamy wpływ. Mało tego, nie dosyć, że indywidualnie, solo, to jeszcze grupowo, no i taka jest prawda. Ale to już nie będziemy w to wnikać. Także kochani, bez zadbania o swoją równowagę zdrowotną nie będziecie mieć siły ani zdrowia, żeby zadbać o swoje finanse. A co za tym dodatkowo idzie, łączy się to tak samo z relacjami w związkach i z rodziną. Jeżeli się źle czujemy, jeżeli mamy jakieś niedomagania, jeżeli mamy złe samopoczucie, jeżeli finanse nam też kuleją, bo nie mamy siły ani możliwości, ani umiejętności zadbać, skumulować tych pieniędzy, ani nie wiemy, w jaki sposób ewentualnie Jakieś alternatywne źródła dochodu pozyskać, tak? Czy nawet zadbać o te pieniądze, które na etacie zarabiamy. To również kuleje nasze relacje w związkach, z rodziną, bo przekładamy to, frustrujemy, przekładamy to na bliskich, frustrujemy się, dochodzi do jakichś dziwnych konfliktów. Słuchajcie, ja to wszystko przeszłam, cały czas przechodzę, cały czas doświadczam mojego cudownego polepszenia samopoczucia, eksperymentując, naprawdę mądrze eksperymentując, no to wcale nie musi się kojarzyć z czymś negatywnym, ale doświadczając, o może tak, doświadczając różnych metod wiedzy od osób, które przeżyły to samo wyzwanie, które ja. Mam tu na myśli te wyzwanie, o którym większość z Was wie, Hashimoto. Tak naprawdę te wyzwanie może być naprawdę czymś pozytywnym i jeżeli nauczycie się ujarzmiać Hashimoto, naprawdę życie staje się cudowne. Wracacie do formy mentalnej, do sprawności fizycznej, do wyglądu, wasz metabolizm zaczyna działać. Znam osoby i przypadki, które całkowicie z tego się wyleczyły, a znam osoby, które no, tylko się podleczyły, ale cały czas cudownie się czują i mają bardzo fajne parametry, jeżeli chodzi o te ATPO, o te autoagresywne parametry. Jest tu trochę z Was ze mną. Cześć kochana, cześć Lucynka. Kochani, no właśnie, podzielcie się ze mną, co wy myślicie o 13 dniu w piątek. <laughs> Czy to też jest totalna bzdura i absurd i też się zgadzacie z tym, że jeżeli będziecie chcieli, to będziecie mieli zły dzień, jeżeli będziecie chcieli, będziecie mieć fajny dzień. No i podzielcie się ze mną, czy macie jakieś wyzwania z chorobami autoimmunologicznymi. Dzięki za serducha, za łapki, Lucynka. Macie jakieś wyzwania z autoimmunologicznymi chorobami, przewlekłymi chorobami, jakąś autoagresją. No i czy też uważacie tak jak ja, że jedno bez drugiego, no niestety, jeżeli jedno nie będzie zadbane, drugie i trzecie, jeżeli każdy z tych czynników nie będzie hulał, nie będzie sprawnie wpływał jeden na drugi, no to niestety zawsze jakaś ta część waszej istoty, waszego otoczenia będzie no, kulała, cierpiała. Dzięki za serduszka, Wojciech. I to był taki krótki przekaz dla Was, taki naprawdę z mojej takiej głębokiej, głębokiej autorefleksji, bo bardzo mocno zagłębiam się od kilku miesięcy w te wyzwanie, które mam, bo powiedziałam sobie dość, nie pozwolę sobie na to, żeby czynniki zewnętrzne, media, codzienność miały wpływ po prostu na mój stan zły zdrowia, na moje pogorszenie wyników tarczycy, ogólnie innych wyzwań zdrowotnych, na pogorszenie finansów, na brak wpływu i możliwości z niemocy, braku siły na zarabianie konstruktywnie pieniędzy i na pogorszenie relacji prywatnych z rodziną i z otoczeniem. Także Słuchajcie, wczoraj właśnie pozdrawiam tutaj Asię, miałam też taką fajną rozmowę, która wyszła przypadkiem. Zaczęłyśmy rozmawiać właśnie o zdrowiu, o podejściu różnym do zdrowia. No i Asia stwierdziła tak samo jak ja. Asia mówi, no nóż mi się w kieszeni otwiera, jak słyszę, jak ludzie mówią, że co ja będę dbać, życie jest krótkie i tak na coś trzeba umrzeć, więc piją, palą, nie dbają o swoje zdrowie, jedzą byle co jak śmietnik, no bo przecież skoro w sklepie jest dostępny, to nie może szkodzić, tak? I Asia wtedy powiedziała taką fajną myśl, że no to ja wtedy mówię do takiej osoby, no to jak nie jesteś, nie zależy na twoim życiu zdrowiu, no to jak tak uważasz, to kuźwa połóż się na ulicy i niech cię auto przejedzie, skoro na coś trzeba umrzeć. No, ale to jest każdego wybór, jeżeli chcesz się męczyć, cierpieć, to męcz i cierp. Natomiast nie zarażaj tym innych i otoczenia, nie narzekaj, nie mów, że nie masz na nic wpływu. Ja jestem z tych osób, które oczywiście szanują medycynę tą powszechną, tak, bo też jestem jeszcze pod kontrolą lekarzy, jeżeli chodzi o wyrównywanie hormonów, ale przede wszystkim, przede wszystkim, przede wszystkim medycyna naturalna mi bardzo, bardzo mocno pomaga. Zdrowe podejście do sposobu odżywiania, mądre łączenie pewnych produktów, nawet o odpowiednich porach, umiejętność dobierania potraw, produktów, by jedno z drugim nie wykluczały się, nie miały złego wpływu na metabolizm, na całe ciało, na funkcjonowanie. To jest bardzo, bardzo ważne. I słuchajcie, suplementacja. Jeżeli ktoś mówi, że suplementy nie działają, oczywiście nie działają. Jeżeli masz zanieczyszczony, zaśmiecony organizm, twój organizm nie jest przygotowany do wchłaniania tych wszystkich dobrodziejstw, które dają suplementy, bo suplementy są bardzo, bardzo ważnym elementem i czynnikiem do kształtowania i budowania twojego organizmu. Mamy czasy, jakie mamy, jesteśmy naprawdę w permanentnym pośpiechu, byle co większość ludzi łapie, je, nie odżywia się, tylko napycha. Potem przez chwilę chce sobie jakoś pomóc zreanimować te ciało, kupuje suplementy i to mało tego jeszcze jakieś chemiczne, dostępne w ogóle w jakichś miejscach, sklepach, aptekach, nie znając składu, a potem biorąc mało tego, słuchajcie, doraźnie, jak się przypomni, a potem mówią, że to nie działa. No nie działa, no zgadza się, potwierdzam, nie działa, bo organizm do tego trzeba i przygotować, i trzeba regularnie pilnować i wiedzieć, z jakiego źródła i w jakiej postaci suplementy są najlepiej przyswajalne. Bo są suplementy w płynie i są suplementy kapsułkowe, proszkowe, które również w postaci tej takiej skruszonej dobrze się wchłaniają w organizm. A są takie, które tylko w postaci płynnej najlepiej się przyswajają. Słuchajcie, ja jestem przykładem naprawdę 2 ponad lata dbam. No nie powiem, że zaniedbywałam swój organizm, bo zaniedbywałam. Czasami chwyciłam jakąś bułkę. Ostatnio, słuchajcie, miałam jakąś fazę taką naprawdę, co również wpływ ma na niski poziom cynku w organizmie i prawdopodobnie żelaza. Permanentnie chciało mi się po prostu słodyczy. Permanentnie, a przy Hashimoto trzeba uważać również na wyzwania z insulinoopornością.
No, mało tego, możesz się dowiedzieć od lekarzy. Ja nigdy nie usłyszałam od swojego endokrynologa tego. Nigdy. Nigdy endokrynolog nie wysłał mnie na badania insulinooporności. Nigdy nie poinformował mnie o sposobie odżywiania. Tylko słyszałam, no przy tym wyzwaniu to już tak będziesz wyglądać. Jesteś coraz starsza, będziesz tylko grubła. No, jakoś potwierdzam i przykładem jestem na to, że idę całkiem innym kierunku i łamię te schematy powszechne, bo walnęłam mocno naprawdę ręką w stół, słuchajcie, pięścią. Powiedziałam, nie, to ja mam wpływ na swój umysł, ja mam wpływ na swoje ciało i to ja decyduję, co ja będę jadła, to ja będę decydowała, czy ja mam ochotę z kimś akurat w danym dniu w pracy rozmawiać, czy mam ochotę totalnie milczeć i to <laughs> nie interesuje mnie, powiem wam szczerze, opinia innych ludzi na mój temat. Czy ktoś mi mówi, tak jak wczoraj jedna podeszła osoba w pracy, mówi, Dominika, co się dzieje? Ostatnio się jakaś jesteś inna. Powiedziałam asertywnie, tak, zmieniłam się, bo przychodzę do pracy, robię swoje, wracam do domu i robię swoje, tak? Także ja mam swoje priorytety, ja nie szukam jakiegoś tam permanentnego szczęścia, znajomości, przyjaźni w mojej pracy, w której jestem, tylko jestem tam po to, żeby spełnić jak najlepiej potrafię swój obowiązek zawodowy, budując przy tym swoją finansową obecną sytuację i ucząc się zarządzania cały czas, inwestowania tych pieniędzy w swoją niezależność, wolność finansową bardziej mi się podoba niż niezależność, prywatną i finansową, tak? Mojego życia prywatnego. Także bądźcie asertywni, bądźcie przede wszystkim w prawdzie ze sobą, przed sobą, bo dopóki nie będziecie w prawdzie ze sobą i będziecie się okłamywać, mówiąc, kurczę, no tak, dbam o swoje ciało, dbam o swoje zdrowie, a wpierniczacie na potęgę jakieś tam słodycze, tak jak ja ostatnio, no to nie do końca tak działa, tak? Bo nie możecie siebie oszukiwać. Przede wszystkim w prawdzie ze sobą, a potem w prawdzie z innymi i zobaczycie, co się zacznie w waszym otoczeniu zadziewać. Będziecie przyciągać naprawdę samych fajnych ludzi, jeżeli jesteście fajnymi ludźmi, bo jeżeli nie jesteście fajnymi ludźmi, to będziecie przyciągać niefajnych ludzi. No i więc potem nie marudź, nie narzekaj, że otaczasz się samymi beznadziejnymi według ciebie ludźmi. Cudownego piątku, dzięki, że tutaj ze mną byliście. I tutaj widzę jeszcze komentarze od Was. Wojciech. Też spotkałem się z autoagresją. Czasami spotykam kierowców w agresywnych autach. <laughs> Dobre, dobre, super. Lucyna Pęczna. Każdy dzień może być piękny. Wszystko zależy od nas. Nie wierzę w pecha 13, w inne takie rzeczy. Super. No i bardzo pięknie. Aczkolwiek powiem Wam, że jak byłam dzieckiem... O, dzięki Karol, fajny live, dzięki. Powiem Wam, że jak byłam dzieckiem, to ulegałam takim przekonaniom, że o rany, kot przebiegnie przez ulicę, czarny to w ogóle już jakiś dramat. No i powiem Wam, faktycznie, może to się tak przyjęło, te powiedzenie, dlatego że zauważyłam, że tylko i wyłącznie czarne koty wybiegały na drogę. Jakoś biały kot, jakiś rudy nigdy nie przeleciał, a zawsze zwracam uwagę na koty w swoim otoczeniu, bo jakoś kotom tak do końca nie ufam, także tak to Tak to wygląda. Także życzę Wam takiej wewnętrznej refleksji. Usiądźcie sobie dzisiaj, znajdźcie czas w tym zabieganym świecie. Napiszcie też, czy naprawdę macie wyzwania ze względu na czas, aby usiąść i naprawdę opracować sobie jakąś tam żywieniową metodę, czy zastanowić się nad swoim życiem, czy zastanowić się nad swoimi relacjami, nad swoimi finansami. Czy macie też wyzwanie właśnie z tym czasem w ciągu tygodnia? No także kilka pytań Wam tu zadałam. Myślę, że się ze mną podzielicie w komentarzach i dziękuję Wam jeszcze raz. Jak uważacie, że ten przekaz jest fajny, wartościowy, to podzielcie się, udostępnijcie. Być może komuś pomożemy wspólnie, komuś jakieś zapadki się pootwierają, niektóre poopadają. No i o to właśnie chodzi. Trzymajcie się super i z niektórymi Was do zobaczenia w pracy. Cześć Gosia, do zobaczenia w pracce. No pa!